Przed nagraniem tego odcinka poprosiłam kilku moich znajomych o to, żeby powiedzieli mi, jak sobie wyobrażają terrorystę. Odpowiedzi były oczywiście różne, ale dominował taki przekaz, że to będzie na pewno mężczyzna, raczej z długą brodą, raczej o takim ciemniejszym odcieniu skóry. Jak pytałam o ogólny wygląd, no to padało hasło, że pewnie będzie miał na sobie jakieś pogniecione militarne ciuchy, może pas szachida, na pewno, że będzie miał obłęd w oczach i generalnie będzie wyglądał niesympatycznie, odstraszająco. Żadna z tych osób nie powiedziała, że terrorysta mógłby wyglądać jak gwiazda rocka. W dzisiejszym odcinku na kanale Anatomia Zamachu opowiem o sytuacji, kiedy terrorysta został wystylizowany na gwiazdę kultury pop i co z tego wynikło. Zapraszam serdecznie do oglądania. Magazyn Rolling Stone na pewno nie jest kojarzony z terroryzmem. Jest za to kojarzony z popkulturą. Ten magazyn powstał w 1967 roku i był pewnego rodzaju tubą propagandową dla kultury hipisowskiej. To się potem nieco zmieniło, czasopismo miało taki profil bardziej rozrywkowy, pisało o popkulturze, ale zawsze było uważane za dziennikarstwo nieco wyższych lotów. To jest magazyn, który zasłynął bardzo, ale to bardzo charakterystycznymi okładkami, które w jakiś sposób łamały schematy, które mogły być nieco obrazoburcze, ale nigdy nie przekraczały pewnej granicy dobrego smaku. One były niesamowicie kontrowersyjne, ale też były bardzo ciekawe. Chociażby ta słynna okładka, na której John Lennon pozował z Yoko Ono. Czasami na okładkach Rolling Stone pojawiały się postaci ze świata polityki, światowi przywódcy, ale najczęściej były tam gwiazdy popkultury. Piosenkarze, piosenkarki, aktorzy, aktorki, czasami sportowcy. Oczywiście magazynowi zdarzały się takie sytuacje, kiedy padały tam ważne deklaracje polityczne. Tak było na przykład, kiedy generał McChrystal w 2010 roku bardzo mocno skrytykował politykę ówczesnego wiceprezydenta, czyli Joe Bidena. Jakkolwiek, to jest raczej czasopismo popkulturowe. W tej chwili to już jest miesięcznik, kilka lat temu to był jeszcze dwutygodnik. W sierpniu 2013 roku ukazał się kolejny numer tego magazynu i praktycznie od razu zaczęły się bardzo ostre wypowiedzi krytyczne. Protestowali policjanci, protestowali Bostończycy, także lokalni politycy z Bostonu bardzo ostro wypowiadali się o tej okładce. Wiele punktów prasowych, wielu dystrybutorów absolutnie odmówiło sprzedaży tej konkretnej gazety ze względu na niesamowicie specyficzną okładkę. Na okładce był młody chłopak, z błędnym spojrzeniem, z takim melancholijnym wzrokiem, z rozwianym włosem, wystylizowany na gwiazdę popkultury. Na tej samej okładce mogliśmy też zobaczyć tekst o Jay-Z, czyli innej gwieździe popkultury. Na dole okładki napis The Bomber, czyli bombiarz. Poniżej informacja o obiecującym studencie, którego zawiodła rodzina i który ukierunkował się na radykalny islam i został potworem. I jeżeli widzimy takie zdjęcie i taką zapowiedź na okładce magazynu na temat kultury pop, no to pierwsze skojarzenie jest takie, że oto pojawił się kolejny katastroficzny film. Albo może ktoś wydał bardzo specyficzny album muzyczny. Ale jeszcze niedawno absolutnie nie mieściło nam się w głowie, że możliwe jest to, że terrorysta, sprawca śmierci 3 osób i ran ponad 260, jest pokazany na okładce magazynu Pop, wystylizowany na gwiazdę. Do takiej sytuacji niestety doszło. Pytanie, kto jest na okładce? Na okładce magazynu Rolling Stone widzimy Dżohara Carnajewa. O Dzhokharze Tsarnaewie i jego bracie Tamerlanie mówiłam już na tym kanale i pewnie jeszcze do ich przypadku powrócę. To są ci dwaj młodzi ludzie, którzy 15 kwietnia 2013 roku podłożyli dwa improwizowane ładunki wybuchowe na mecie maratonu bostońskiego. Jeden z tych ładunków został podłożony tuż za dzieckiem stojącym przy barierkach. Oni mieli absolutnie pewność, że ten typ ładunku na pewno przyniesie śmierć temu dziecku. Mimo wszystko ten ładunek został tam podłożony. W zamachu zginęły 3 osoby na miejscu, ponad 260 zostało rannych. Spora część z tych rannych miała amputację kończyn dolnych przede wszystkim. To były bardzo poważne obrażenia. Tych dwóch chłopaków potem jeszcze uciekając zabiło policjanta na służbie. I oni go zabili nie w strzelaninie, tylko po prostu w celu rabunkowym. Próbowali i mu odebrać broń. Tamerlan zginął, Dzhokhar został skazany na karę śmierci. Ta okładka Rolling Stone ujrzała światło dzienne w kilka miesięcy po tym zamachu. To wydarzenie absolutnie wstrząsnęło opinią publiczną. Najpierw krwawy zamach, a potem ta specyficzna okładka. I tak jak mówiłam, formy protestów były bardzo różne. Jedną z nich było zachowanie jednego z policjantów, który brał udział w tym ostatnim etapie poszukiwań Dzhokhara Tsarnaewa. On upublicznił część zdjęć, które zostały zrobione podczas tej akcji. Zrobił to oczywiście w sposób nielegalny, nie powinien tego robić, zresztą poniósł za to karę, ale jemu chodziło o to, żeby pokazać, że terrorysta nie kończy na okładce popkulturowego magazynu w blasku fleszy, ale najczęściej kończy zakrwawiony, przerażony, z czujnikiem laserowym broni na czole, czyli dokładnie tak, w jaki sposób zakończyło się poszukiwanie Carnajewa, który po kilkunastu godzinach ukrywania się był przerażony, zalękniony, zakrwawiony i absolutnie nie przypominał tego chłopaka z okładki. Ten funkcjonariusz powiedział potem: jako funkcjonariusz organów ścigania z 25-letnim stażem uważam, że wizerunek, który pokazał magazyn Rolling Stone, był obrazą dla każdej osoby, która kiedykolwiek nosiła mundur dowolnej formacji policyjnej czy wojskowej, a także dla rodzin, których ukochani bliscy zginęli na służbie. Prawda jest taka, że upiększone oblicze terroryzmu to nie tylko obraza członków rodzin funkcjonariuszy zabitych na służbie, ale to może być również zachęta dla tych, którzy są na tyle niestabilni, by zrobić coś podobnego, by znaleźć się na okładce Rolling Stone. Al kaida, organizacja Państwo Islamskie i inne salafickie organizacje terrorystyczne bardzo często używają wizerunku swoich mudżahedinów, bohaterów, właśnie po to, żeby ich wychwalać pod niebiosa. No, zwłaszcza kiedy oni już nie żyją i można się pochwalić tym, co zrobili. I taki los spotkał Tamerlana Carnajewa. On się pojawiał w tych materiałach dżihadystycznych bardzo często jako bohater, jako ten, kogo należy czcić, o kim należy pamiętać. Pisano o nim wiersze, jego zdjęcia były stylizowane na takie uwznioślone. Takie chyba najbardziej charakterystyczne to jest to, na którym Tamerlan spogląda z nieba i wysyła SMS-a do mamy, że tak mu fajnie w tym niebie. Jakkolwiek tutaj mówimy o działaniach organizacji terrorystycznych. Sytuacja, kiedy jego brat Dzhokhar, sprawca tych wszystkich strasznych rzeczy, pojawia się na okładce magazynu Pop, jest absolutnie niedopuszczalna. Magazyn tłumaczył się, że tak naprawdę to jest gazeta skierowana do młodych ludzi. Do młodych ludzi, którzy myślą obrazami i najprostszym kanałem dotarcia do nich było właśnie zaprezentowanie im takiego kodu komunikacyjnego, który znają. Ale mimo wszystko uważam, że ten kod był absolutnie niewłaściwy. Co ciekawe, w tym numerze był też całkiem niezły artykuł na temat Dżohara Carnajewa, ale praktycznie nikt go nie przeczytał, ponieważ ta okładka była tak kontrowersyjna, powodowała takie wzburzenie, że mało kto w ogóle myślał o komentowaniu tego, co redakcja napisała. I to pokazuje właściwie kilka rzeczy. Z jednej strony ogromną odpowiedzialność, jaka ciąży na mediach. Media niejednokrotnie spłycają tą tematykę. Pokazują ją właśnie od takiej kolorowej, obrazkowej strony, a terroryzm to naprawdę nie są fajne kolory. To jest coś znacznie głębszego. Ten kanał istnieje także po to, żeby pokazać to zjawisko na różnych poziomach i z różnych perspektyw. A żeby to nie były właśnie opowieści takie jak z okładki The Rolling Stone, pokazujące fajnego chłopaka, który zbłądził. To nie jest takie proste.
Na kanale Anatomia Zamachu niejednokrotnie zapewne będę jeszcze opowiadała o wizerunkach terrorystów, bo to jest niesamowicie ciekawy temat. Za dzisiaj dziękuję i zapraszam do subskrybowania.